Witam ponownie. Jest teraz wiosna tysiąc czterysta dwadzieścia cztery. Robimy tutaj kazanie. Dobra, trzeba kogoś oczernić. Które to chamy śmieją w ogóle przeciwko mnie być. Ta Schrankman. Ta Schrankman to jest kawał drania, więc... Ale nie można jej. No dobra. Ruplinger.
Alea iacta est.
Sodom i Gomora. Gup... Ruplinger Goodhart jest w ogóle pod kontrolą diabła. I w ogóle teraz trzeba się modlić za jego duszę. Halleluja! Tego diabła. Pamiętajcie, Ruplinger, Getrard to diabeł.
Quitting time? What's that?
Yy, dobrze, pójdziemy teraz do budynku. Chcę coś pokazać tak naprawdę. Tu jest tawerna. Tu jest Guild House. Ok, Synalek ma pójść do Guild House'u.
Time for work.
Ok.
Hmm?
Cogito ergo sum.
Dobra. Daliśmy mu charyzmę. Synalek tutaj zajwania. Jak widzimy. Gdzie tu jest wejście? No nie powie, że zbudowali tutaj wejście. Czy on jest kompletny idiota? Musiał dookoła tu wejść? Ja pierdzielę. Okej. To jest Guild House. To jest właśnie nasza cecha rzemieślników tutaj.
Yes? As good as done.
I tutaj można robić różne siupy, takie jak kupić sobie specjalny taki chain,
Let's go.
naszyjnik i jego się używa tak samo jak perfumy. Jest jednorazowego użytku. Wyciągamy go i wszyscy wtedy pokazują, pokazuje się, jacy jesteśmy wspaniali. I wszyscy nas lubią.
Here I am. Don't pretend to be tired.
Już nie możemy więcej wziąć. Także perfumy i taki chain z tego właśnie Guild House'u jest, y, bardzo pomaga, bo dostajemy ekstra punkty z lubienia nas właśnie w tych politycznych sprawach. Jej trzeba dać właśnie tutaj y, Great Preacher, żeśmy mieli dwadzieścia pięć procent w kościele. A tak na serio, my już mamy tyle tego tutaj do sprzedania, że, że to jest szok.
I teraz naszych preacherów weźmiemy w mieście, żeby nawracali ludu. Tak zrobimy. Oni już nie muszą tutaj robić hostów, nie muszą robić rzeczy i tak dalej. Co tu się dzieje? Aha, tylko nasz Timo wspaniały pracuje.
Quitting time? What's that?
Synalek już tutaj czeka na to. Ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, to tysiąc czterysta dwadzieścia cztery, siedemnasta godzina będzie elekcja.
Shall I help?
Ale on może tutaj jeszcze przyjść.
As good as done.
Do kościółka zobaczymy. Widzimy, tu się pokazała ta opcja, że możemy ten Aldermana używać. Tandlerzy już mnie nienawidzą, no to chamy są. Notabene, zapomniałem coś. Okej.
Let's go.
Siądź sobie w kościółku, bądź normalnym człowiekiem raz w życiu. To jest dzieci, mówię wam. Dobra. Co teraz trzeba zrobić, bo zapomniałem chwileczkę, bo się już gubię w tej grze. Aha, idziemy do domku. Nasze zbiry. Kupujemy ekstra zbira.
Ready.
Nasze zbiry teraz będą szpiegować wszystkich znowu. Ponieważ to coś jest nie tak. Za mało ludzi jest po prostu... Mamy za mało tego zebranego materiału, w którym możemy obciążyć te inne rodziny.
All right then.
Więc to mi się zaczyna nie podobać.
Oh.
Ja, ja muszę wiedzieć, co się w ogóle dzieje. Bo to jest w ogóle nie, nie cool. Więc niech zbiry będą teraz pytały wszystkich ludzi. Najlepiej dawać w te miejsca, gdzie dużo ludzi chodzi.
Mm-hmm.
Dobra. Och, zostałem właśnie wielkim mistrzem cechu rzemieślników. Timo wspaniały to ja.
Someone has spoken to you.
O, Koster powiedziała, że chce mieć pojedynek ze mną. To mi się za bardzo nie podoba. Słuchaj, Koster. To jest Eleanor Koster. Nie, mamy cię w dupie.
That, well...
What cowardly...
Tak. Ja się boję, bo nie chcę...
A spy has secured proof for you.
Nie... Dobrze. Ruplinger coś zrobił. Zaatakował cywiliana. Dobrze. Ale my jesteśmy wściekli teraz. Chwileczkę. Pauzujemy grę. Bierzemy jego. Ta, ta Koster po prostu mnie zaczęła... Wści- ja, ja, ja jestem wściekły teraz. Jak ona mogła coś takiego zrobić?
To jest po prostu... W... Tak jest. Wiecie, co robimy? Która to była ta? Eleonora Koster? Kochanie. Ach, nie mamy dowodów na nią. Niedobrze.
Production has been interrupted.
Dobrze, krawiec, latawiec. Czego nam brakuje? Okej, brakuje nam tych rzeczy. Czyli materiału.
By the by, did I ever tell you the story about the time my cousin ate too many sugar beets?
Mm, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, niedobrze.
What?
Gdzie jest Synalek? Synalek jest tutaj. Hmm. Trzeba zacząć robić zbroje i uzbrojenie dla naszych, bo już nas zaczynają, zaczynają nas niedobrze robić. To jest po prostu niedobre. Okej. Jak widzimy, żelastwa nie trzeba tyle.
Yes, fine.
Okej.
Oof.
Czas zaopatrzyć nasze biznesy.
Here I am.
Dobra, ty wyjdziesz.
Cogito ergo divide and conquer.
I tak naprawdę wszyscy wyjdą z tego kościoła.
I'm waiting your instructions. So be it.
Chodź tutaj. Tak jest. Będziecie nawracać ludzi.
As you think fit.
Hmm? It will be done.
Tak jest.
Beati pauperes spiritu.
Nawracaj ludu. Ma więcej przychodzić do kościoła. Nie, ty idziesz tutaj
I'll get right to it.
i nawracasz ludzi, ok? Dziękuję ci, kurde. Już mnie nie denerwuj. Ty idziesz tutaj i tu nawracasz ludzi, ok? Ty nie, ty nie, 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 nie.
Naturally.
Ty będziesz nawracał ludzi gdzieś, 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 gdzieś tutaj. A ty nie, ty nie masz robić tutaj, ty też masz nawracać ludy. Mamy za dużo już rzeczy i tak zrobionych, więc spokojnie. Trzeba zrobić tutaj z katolików protestantów, bo to po prostu jest paranoja, co się dzieje w tym mieście, no.
What?
Amen.
Hmm.
A spy has secured proof for you.
Tak jest, mamy jakąś proof na jakichś bandytów. Trzeba nam więcej brać yy, po prostu zaopatrzenia w to żelastwo. To jest niesamowite. Nasza kopalnia po prostu zaiwania strasznie przez to żelastwo zużywa.
Także kupimy sobie jeszcze jednego konika i po prostu trzeba będzie to zrobić. Okej? No hej, hej, hej. Zaiwaniaj tutaj.
Be right there.
The demand at a counting house has expired.
Bon. Co tu jest w Bonie notabene? Ach, zapomniałem zupełnie, że to kupiłem. Dobra, kochanie. Zaiwaniaj do kolonii i z powrotem. Zarób mi te pieniądze, zanim będzie...
No road is too long.
Errare humanum est.
Hmm. Robimy, robimy mszę.
Divide and conquer.
Masa ludu czeka. Właśnie nowych mamy narybek. Tak jest, kurczę. Synek też niech przyjdzie do kościoła.
I'm the master.
Niech się uczy.
As good as done.
Niech będzie bogobojny.
As good as done.
Tak naprawdę, wiesz co?
Was?
Cała rodzinka to jest ważne tutaj.
Work is my passion.
To jest ważne tutaj. Yy...
That won't take long.
Wybory, trzeba się zacząć modlić do Boga. A ty powiemy tak. Ta rodzina Castellów mnie po prostu znerwicowała. Ta Eleanor Coster, co mnie tam napastowała, powiemy, że to jest kawał chamki.
Ardua prima via est.
To jest prawda.
I can feel the Lord.
I can feel the Lord. Tak jest, kurczę.
Errare humanum est.
Ale kupują od nas, ja pierdzielę.
Time for work.
Biznes jak cholera.
Production has been interrupted.
Gdzie? O, u krawca, okej. Co jest teraz u krawca złego? Aha, nie mamy tego, spokojnie.
A spy has secured proof for you.
Yo.
Tak naprawdę my wszyscy będziemy tutaj robili te rękawiczki teraz.
Yes.
Dobra jest.
Shall I help?
Jak widzimy, w kościele się dzieje, dzieje.
Yes.
Gdzie, gdzie on siedzi?
Hmm?
Gdzie on siedzi? Tutaj?
Yes?
Tutaj.
No sweet without sweat.
A synalek tutaj, bardzo dobrze. Jak widzimy, jest nowy narybek. Aha, oni po nawróceniu wrócili tutaj do roboty, ci księża. Więc jest cudownie i wspaniale.
Najwięcej tych hostów kupują, te hosty kosztują tam ile? osiemnaście, nie, szesnaście. Tam się nie ob-, chociaż nie obławiamy się. Obławiamy się jednak. Dobrze. A, nikt mnie nie lubi. Ruplingerzy mnie nie lubią. No dobra, jesteście chamy. Jesteście po prostu chamy. Teraz wysyłamy z naszego hut. Trzeba te wysłać. Jak widzicie, wysyłamy tylko do naszego biznesu, inni mnie nie obchodzą.
I hurry.
Ten charcoal wysyłamy do naszego biznesu. Teraz trzeba zobaczyć. Tak, tu tylko synalek jest, to synalek nie jest zagrożony. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Hmm, dynastia, jak widzimy, synalek powinien sobie żonkę wziąć tak naprawdę.
Quitting time? What's that?
W następnym odcinku zrobimy courtship żony i to bardzo szybki. Trzeba urodzić następne bebę, ponieważ tatuś wspaniały, ile on ma lat?
And now?
czterdzieści cztery. czterdzieści trzy. Szybko tam iść, szybko tam iść, szybko tam iść. Dobra, jest, jest po prostu koniec. Jak widzieliśmy, on dostał... Y, Synalek dostał experience za to, że był w kościele. To wspaniale jest. Damy im martial, martial arts, żeby się mogli bronić.
Quitting time? What's that? Yes.
No nie no, idźcie, idźcie do...
As good as done.
Beati pauperes.
Anything wrong?
Idźcie tutaj do, do rządowego przecież, chwileczkę, nie glitchuj się gro.
Anything wrong?
Okej, teraz zachowam tą grę, żeby zobaczyć, czy coś się zgliczuje. Bo to jest następna ważna elekcja. Gdzie oni są? Zaiwaniaj tam. Już, już, już atakują. Już atakujemy ten rząd. Ilu ludzi idzie głosować? Oh my god.
Time for work.
To jestem ja.
Beati paupera spiritu.
Wchodzimy tutaj. Będzie głosowanie. O kurde. To będzie ostre głosowanie tutaj.
Huh?
Synalek. Nie, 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 nie.
No sweet, yes?
Huh?
Nie, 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 nie. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Ty wchodzisz tutaj.
No sweet without sweat. As good as... No sweet without sweat.
Ty wchodzisz tutaj.
Anything wrong?
Żeby wszyscy weszli, bo coś się zgliczowała gra. Trzeba patrzeć, czy oni tutaj wejdą. Synalek, zapierdalaj tutaj. Kurde, bo mnie denerwujesz.
Hmm?
Okej. I teraz co trzeba robić? Dobra.
Don't pretend to...
In vino veritas.
Naprzód.
Naprzód. Ty też.
No sweet without sweat. Work is my passion.
Thank you very much.
Thank you very much.
Hopefully.
Cała rodzina, kurczę.
Someone lets you bribe them.
Here I am.
Huzia na Juzia. Jeszcze dam jej komplement.
Beati in vino veritas.
Każdy jeden po drugim. Pieniądze, komplementy. Już się wszyscy ustawili w kolejkę, żeby ją przekupić.
Oh, how nice.
Nie tylko ja, jak widzimy.
Someone lets you bribe them.
And now what?
szesnasta czterdzieści. Dobrze. Teraz ten synalek daje forsę, czy jemu się uda, ale jak widzimy, polityka to jest głównie przekupstwo, tu wszyscy się
Thank you very much. Well, I'm afraid
Someone lets you
ustawili.
I could just lose myself in your beautiful, beautiful
bribe them.
Time for work!
eyes.
No jesteś piękna, twoje oczy się patrzę.
you, sir, are a charm.
O, tak, mm, tak, no już cię lubię. Będę głosować na ciebie. Okej. Ledwo, ledwo czasu starczyło na taką korupcję. Dobra, jeszcze raz zachowałem, bo trzynaście to jest tutaj niebezpieczne. YouTube czternaście to jest bardziej bezpieczny numer. Tu już stoją kaci i tak dalej. Executioner, ten co robi egzekucję. W tej grze można zginąć. Mogą cię... Kat może ci ściąć głowę, jak cię złapią na przestępstwie.
Most worthy ladies and gentlemen, I declare today's session to be opened.
Okej. Głęboki oddech.
Let us now debate about the following seat of office.
Major Timo wspaniały. Office Majora, czyli mój office.
The following persons are running for office.
O Boże.
The following persons are entitled to vote.
Why do you feel you can still serve the council well? I have done the city naught but good.
Ni- nic nie powiemy. Można, można, jak jest dużo ludzi głosuje na ciebie, można im grozić i wtedy jak im grozisz i się ciebie boją, to wtedy będą na ciebie głosowali.
I shall allow you a short respite to reflect.
Że ja wam pokażę, jak mnie nie wybierzecie, zobaczycie.
Let us vote.
No, moja żona głosuje, no wiel...
Thank you for your trust.
wielka jest, yy, wielka była niesamowite, że głosuje na mnie.
The following per- the following persons are entitled to vote.
Teraz ja będę głosował na moją żonę.
Why do you feel you can still serve the council well?
Demokracja nie jest wspaniała? To zupełnie tak pracuje jak w Ameryce.
Because otherwise I will have you thrown into prison.
Jak nie będziecie na mnie głosować, to ja was wszystkich do więzienia wsadzę.
I shall allow you a...
Chamy. No, glitchowała się? Nie.
Quiet!
Aurelie wspaniały. Głosuję na moją żonę.
Thank you for your...
Next on our the following, since there is only one candidate.
Thank you for electing me.
Mój syn właśnie miał tylko jedną pozycję, tam nikt nie był na tej pozycji zainteresowany, więc jest cudownie.
Next on our agenda is the following can the following persons are entitled.
I shall allow you a short respite to reflect.
Schrankman mnie lubi. Czy ktoś mnie będzie próbował przekupić?
Someone is trying to bribe you.
We will now vote on the application. Oh, how nice, how generous.
Someone is trying to bribe you.
To nic, że jeszcze kupili. My i tak wolimy Schrankmana, bo jesteśmy chamy. Oni nam dali pieniądze, a my głosujemy na tego, co, co, co nas lubią. Schrankmana. O cholera, on jest...
Production has been interrupted.
Nie, głosujemy Rawzana.
The election is herewith decided. We have a new
Ups.
Hurrah!
<laughs>
honoured count.
Oh well.
You have taken office.
No nieważne. <laughs> Coś źle kliknąłem, ale nie jest źle.
And now?
Hmm?
Idziemy teraz tutaj.
Divide.
Hmm? As good as done.
Tax Inspector. O, to jest interesujące.
Yes? That won't take long.
Shall I help? Ardua prima via est.
Don't pretend to be tired.
Teraz tak, jakie pozycje? No, nasz Ferdynand wspaniały.
Quitting time? What's that?
Na którą pozycję teraz ma pójść? Czy tutaj na kapitana? Nie, to jest moja żona. Tutaj. Na Village Reeve, która jest dupowata pozycja, ale cóż. Nic nie daje. Ale jak widzimy, nasza rodzinka jest teraz bardzo silna politycznie.
Here is my application for an office. Please
The city
Dobra, to mnie nic nie interesuje tutaj, to mnie naprawdę nic nie interesuje. Okej, on jest już, jestem majorem, teraz pójdziemy na Village Reeve, jest bardzo dobrze. Mm, teraz tak.
And now what?
Co on może zrobić?
Work is my passion.
Zmienić taksy, zmienimy na piętnaście procent.
The sales tax has been changed.
Może też wziąć pieniądze, ukraść. Skoro jesteśmy politykiem, no to jednym z naszych perków jest to, że idziemy... Och, nie ma pieniędzy tutaj. Poprzedni wszyscy ukradli. To chamy.
A settlement has developed and therefore received new right under its charter.
Okej.
Here I am.
Ale czy możemy...
Work is my passion.
Purchase? Nie, potrzeba sto trzydzieści symów i dwadzieścia pięć tysięcy. My nie mamy ani pieniędzy tutaj, ani wystarczającej ilości ludzi, żeby zostać miastem. Czyli Major Timo jest do dupy, ale to mnie nic nie obchodzi przecież. Teraz tak, co mamy tutaj? Ach, mamy faceta, co może robić inspekcję. Co to jest? W czasie inspekcji kompetytor nie może pracować. Cztery godziny nie może pracować, więc zrobimy to w dzień. Nieźle.
Nawet nie wiedziałem, kto to jest. Ach, to jest Guild Representative. To mój syn tutaj został.
I'm the master.
No dobra, kochani. Pokazałem to. Teraz jak zrobić inspekcję? Bardzo prosto po prostu. Idziemy do biznesu, którego nie lubimy. Na przykład te... No tutaj nie, ale turnery. To są Castor, Koster. Oni tu są. Dobrze. Naślemy z naszego serfa tutaj. On teraz pójdzie do ich miejsca biznesu i zaczniemy inspekcję, żeby im zejść za skórę. A jakże. Dobra, kochani, yy, tak się gra w tą grę Guild dwa. Jeszcze pokażę tą inspekcję, czemu nie. Yy, teraz yy, jeszcze co pokazałem, oni, oni są tutaj, więc on zmienił tax na piętnaście procent i teraz yy, jak zrobić, żeby to miasto zostało większe.
Anything wrong?
Zostało city, a nie zostało...
A settlement has developed and therefore received new right under its charter.
No właśnie, wszystkie te miasteczka zostają większe już. I które miasteczko zostanie teraz największe, to tam będzie cesarz. Czyli główno, no wszyscy wiemy, co to jest cesarz. Więc dobrze było, żeby nasze miasteczko szybko zostało jak najwięcej, więc y, zrobimy tak, że zrobimy tak, że mm, no, będziemy próbować to robić, żeby chyba zmniejszymy te taksy za dwadzieścia jeden godzin. O Boże, to dopiero jutro możemy zrobić. Będziemy tutaj...
Court sentencing has been changed.
Okej, tutaj kobieta ciężko pracuje, tu ma osłonę, już dwóch za nią chodzi zbirów. Ja też powinienem mieć tak naprawdę osłonę. No ale cóż, eskortę. Ale ja się nie boję, mnie wszyscy lubią. No dobra, zobaczymy dalej.